Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.
No, no. Tylko mi różdżkę oddajecie.
Spoko. Po cztery złote.
Tak. Ten, no jest moje mają pecety, nie?
Czym? Dobra, G. Opuść. Opuściłeś gildię, elo.
Ale nie jest napisane, że opuściłeś.
Patrz.
Bywa. A jest ten, jestem biały bez tego?
Ta.
Piszą, piszą coś, piszą coś do ciebie?
No dobra, już spadłem.
Opuściłeś gildię.
Już jestem normalnie?
Ta, na dole.
No już jesteś normalny.
Piszą, a zobacz, piszą coś do ciebie, Zizi?
Nie. Tego nie widać na czacie nawet, że rozpuściłem, więc wiesz.
Take me home tonight.
I chuj.
Teraz hejt.
Dołącz love. A, G dołącz.
Fala hejtu teraz.
I wychodzę tam z T S A, elo. Bywa. Kiedy on?
O, się wkurwa. To zobaczcie do neteru, jak to wygląda.
O Boże, flakon.
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always.
Skoczyć za nim? Skaczę. Ale mnie sknokał frajer. O, zabił!
Chodzi za nim.
Zabił Segu!
Lol, nice.
Nice Segu.
Spadł do lawy.
Patrzcie, jakie G Z-y dla Sega lecą w ogóle.
Tu w lawie jest, chuj.
Rany.
Dajcie kordy, dajcie kordy.
W lawie pływa.
Widzę, widzę, widzę. Na dole, patrz pod tobą.
Nie?
Dawaj, dawaj, nawalamy go.
Gdzie wy jesteście?
Ale on kurwa, on jest pode mną, nie mogę klepać.
Dajcie kordy. Ej, kordy.
Yy, trzydzieści, czterdzieści w lawie jesteśmy, na dole gdzieś tam, biegnij mostkiem ciągle prosto.
I co? Jak ja... A dobra. Czekaj, ja ci knoknę, czekaj.
Tu nie ma tego, tu nie ma...
Lak jest, czy co?
Przy moście? No, lag był.
Ja, ej, ten tekst T X nie ma tego przecież. Czy jest inny T X, czekaj. Nie ma fajerki małej, ja pierdolę.
<laughs>
Ja pierdolę.
No biegnę tym mostem i co? I gdzie wy jesteście?
Tam, na dół, w lawie jesteśmy.
Na dół.
W morzu lawy.
To jest jad.
Knokaj mnie, knokaj mnie.
To i tak zaraz... Nice.
Jest, nice!
Nice.
Segu dubla.
Stedał lawy, chuj. Nie ma spam, nie ma tego.
Segu z dubla. Segu double.
Jest tego, że zabiłem?
Tak.
Widzę. Bez jaj.
No nie, nie wiem, gdzie wy zabijać. No to ty się napotowałem.
Dobra, Segu. Nice'owo.
Nie widziałem, że jego...